Hej, witam Was. Dzisiaj zajmiemy się dywanikami. A tak, dywanikami. <laughs> Ups. Dywaniki niby proste, niby w sumie bezużyteczne po to tylko, żeby postawić na podłodze, ale czy na pewno? W odcinku o kuchni pokazywałam Wam, jak z dywaników zrobić blat. Pamiętacie? Dywanik i nić pasują do siebie i można z nich zrobić różne rzeczy. Na przykład taką zwykłą sobie parasolkę. Parasolkę, taką parasol przy stoliku, czy coś w tym stylu. Taki niewielki, aby tylko. Niestety nić widać, ale można wejść w plik z nicią i zrobić ją jeszcze bardziej niewidoczną. Chociaż na białym tle niewiele. <laughs> Co można jeszcze zrobić z dywaników? Z dywaników, takie tymczasowo zrobimy coś takiego. Można zrobić, sorki za moją wymowę, półeczki, ale takie niezwykłe półeczki. Powiedzmy taką szafeczkę. No prawda, nie da się już tutaj nic <laughs> zrobić, ani położyć. No powiedzmy, że chodzi wam o taką półkę. No nie jest ładnie? Tylko zbiorę te śmieci. Można coś takiego zrobić. Trapdoor nadal można otwierać. A co najdziwniejsze, nawet na otwartych trapdorach da się chodzić, chociaż <laughs> I takie biureczko można w ten sposób zrobić. A, biurko, właśnie, biurko. Dobra. Co jeszcze można zrobić? Można, jak już używamy do podłóg, no to niech się przyda. Jako maskowanie oświetlenia podłogowego. Wow, jak tu jasno. Lub, i to jest teraz tak. Przepraszam, mój pies chodzi po podłodze jak zwykle pazurkami. Można zrobić coś ciekawszego. Powiedzmy, niestety psa nie uciszę i próbuję jej wskoczenie na tapczan. Apala. Proszę bardzo, taki dywan. Dzięki tabliczkom można robić różne wzory. Można zrobić sad faces, czyli taką buźkę jakąś śmieszną, zabawną lub smutną. Można robić wszelkiego rodzaju wzory. Powiedzmy sobie, jeszcze dodamy inny kolor, żeby to uwypuklić. Na przykład dywan taki. A żeby na przykład jeszcze oświetlić na chwilę. A żeby jeszcze na chwilę, <laughs> żeby jeszcze oświetlić. Ok. Można zrobić, dobra, cokolwiek. O. Dywany mają duży potencjał. Można nimi zrobić dużo rzeczy. A nie, tego z dywanów nie da się zrobić za bardzo, chociaż. Nie. A, widzieliście jeszcze, co z dywanów mogłam zrobić? Mogłam z dywanów zrobić okap. Ale to akurat widzieliście w poradniku z urządzenia kuchni. Jak wy to widzicie, jak zwykle do filmu na końcu dodam, mam nadzieję, kilka fotek, które by przedstawiały wykorzystanie tych rzeczy, tego dywaniku. Także na razie, pa. Hej!